Tygrysku, musimy wstawać.
A ile spałem?
Ile spałeś?
No.
Jak jechaliśmy, pół godzinki.
A ile jeszcze mamy?
Czasu?
No.
dziesięć minut. Kocham cię.
No ja cię.
Obudziłeś się?
No nie chce mi się iść do nich. Bo znowu mnie jak zrobią jakąś krzywdę.
Nie zrobią ci krzywdy. Czemu ci zrobią krzywdę? Co?
Mówią, że ta ręka na tu wyląduje, ta ręka wyląduje. Biją mnie.
Kto ci bije?
No mama mnie.
Bije cię?
Ale nie mówmy o tym.
Boże kochanie, przykro mi jest bardzo, że tak masz. Jak mogę ci pomóc?
Nie wiem jak.
Napiszę mamie wiadomości, tak? Dobrze. Napiszę jej, że nie powinna cię bić, że to nie jest wychowanie, że tak nie wolno, tak? Daj buziaczka. Chcesz już iść? To jeszcze pięć minut poczekamy i dopiero, tak? Bardzo cię kocham, bardzo mocno.
Mhm.
Musisz być dzielny, wiesz? Za tydzień, w niedzielę, też przyjadę i od dziesiątej rano będę czekał na dole. Wiesz? Napiszę to mamie. Wiesz?
Mhm.
Będę na pewno. Co? <laughs> Ja mam duży, ty masz mały, nie? No. Kiedyś też się urośnie taki sam jak mój kciuk, taki fajny, duży, nie? <laughs> Kocham cię, robaczku.